Witam wszystkich. W tym poradniku chciałem Wam pokazać, jak spaść z wysoka, nie tracąc ani jednego punktu życia. No, jak widzicie, mam tu 5 żyć. O Boże, 5. 10 serduszek. I gdy teraz spadnę, stracę 5. Tak? No widzicie, nie da się tego uniknąć, niestety, skakając z takiego klifu. I żeby tego uniknąć, potrzebujemy zwykłego wiaderka z wodą, a także deski. Tak, deski. No więc tak. Zwykłe deski. Robimy łódkę. Z tych desek robimy łódkę. Przypominam, łódkę robi się w taki sposób. Tak, wystarczy jedna. I teraz łódkę stawiamy tam, gdzie chcemy po prostu spaść. Ja to stawię sobie na środku tutaj ją i wspinam się na ten klif, z którego właśnie straciłem 5 serduszek. Przypominam, gram na peaceful, więc serduszka mi się odnawiają, a tak samo, gdy spadam, tracę tak samo jak na normalu czy na hardzie, więc tak. Wodę, wiaderko z wodą, pełne, nie puste. I teraz wybierzemy sobie na rączkę, żeby mieli. I po prostu teraz lecimy. I gdy jesteśmy już bliżej, ale nie wysoko ani nie za blisko, wsiadamy na łódkę, klikając prawym przyciskiem myszy. Powinno wyglądać to tak. Mi się może nie udać, więc spróbuję jeszcze raz. Tak, mi się nie udało. Więc jeszcze raz. Sorry, że takie długie wejście, ale... Dobrze, jeszcze raz. Dobrze, udało się. I teraz przypominam, nie wychodzimy z łódki, tylko dajemy na ścianę lub na ziemię, uważając, żeby nie wejść z łódki, dajemy wodę. Tak. I teraz puszczamy ją i sobie wychodzimy. Widzimy, nie tracimy żyć, a do tego tylko było potrzebne wiaderko z wodą i 8 kawałków, 4 kawałki, 6 kawałków drewna. No, nie za każdym razem to się może udać, więc trzeba to wyćwiczyć. Ja jeszcze raz spróbuję, może mi się uda. Ćwiczenie tego jest bardzo mozolnym procesem.
Ale na pewno przydaje się, bo nie zabiera tak dużo miejsca, bo do tego są tylko potrzebne dwie rzeczy, tak jakby, nie? No i to by było chyba na tyle. Jeśli chodzi o tekstur patch, to jest to tekstur patch Quandary, coś takiego. I jest to tekstur pack na lato. Tak, bo ten tekstur pack zawiera 4 pory roku. No i przypominam, łódka, przypominam drewno, łódka i wiaderko z wodą. Z wysokości jest to dozwolone z jakiejkolwiek wysokości. Tak, z jakiejkolwiek wysokości to jest dozwolone. Można nawet z takiej oto wieży <laughs> spaść do łódki, trafiając, ale najczęściej jest to z takiej mniejszej, żeby na przykład jak ktoś gra na normalu, czy na hardzie, czy na easy, po prostu żeby wpadł i żeby nie tracił żyć niepotrzebnie, a potem jadł, no i tracił jedzenie także, nie? I delektujmy się pięknym, nie księżycem, bo nie mamy akurat pełni. Jest faza ciemności. Po prostu chmury zakrywają księżyc. No i by było to na tyle. Dziękuję za uwagę i życzę miłego skakania. Powtarzam, fingerboardManiacPL. Cześć!